Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii M M A Odds. W sobotę mamy galę U F C. Ja wybrałem tylko trzy pojedynki do tego filmu. W zeszłym tygodniu wybrałem cztery, z czego trzy się odbyły. Całkiem nieźle poszło, bo wszystkie trzy wlazły. Dzięki wszystkim za komentarze, które piszecie, wracacie, dziękujecie, że wlazły kupony. Super. Bardzo się z tego cieszę, z tym, że zaznaczam, nie namawiam do hazardu. Grałeś, będziesz grał, nie grałeś, nie graj. Przejdźmy do typowania nadchodzącej gali U F C. Pierwszy pojedynek na mojej liście: Jose Quinones i Louis Smolka. Louis Smolka, zawodnik stójkowo bardzo aktywny, wywierający presję na przeciwniku, parterowo, bardzo defensywnie, potrafi przeleżeć na plecach wiele minut i nie dąży do, do poddań, ale defensywa na całkiem niezłym poziomie, jeśli chodzi o parter. Jose Quinones, zwycięstwa, które ma na swoim koncie z zawodnikami U F C, to są zawodnicy, którzy już nie walczą w U F C, także rekord jest nabity, aczkolwiek może z nie najlepszymi zawodnikami. Choć Smolka w tej wadze nie walczył też z nikim z wysokiej półki. Jose stójkowo całkiem nieźle, parterowo zdecydowanie lepiej od Smolki, bardziej ofensywny zawodnik, jeśli chodzi o parter. Kursy na tych zawodników: dwa dziesięć Jose, jeden sześćdziesiąt pięć Louis Smolka. Smolka zrzuca dużo wagi, dwa tygodnie temu robił wagę, miał dwa tygodnie temu walczyć, nie zrobił wagi. Tym razem myślę, że zrobi, ale robi już ją drugi raz, więc pod dużym znakiem zapytania stoi jego kondycja, więc myślę, jeśli walka przejdzie do późniejszej fazy drugiej rundy, trzeciej rundy, to myślę, że Quinones to wygra i będę na niego stawiał z kursem dwa dziesięć. Kolejne starcie na mojej liście: O S P i Jamahal Hill. Hill zawodnik raczej stójkowy, świetne wewnętrzne low kicki. Myślę, że jak utrzyma walkę w stójce, to ma szansę na wygranie tego pojedynku, aczkolwiek myślę, że O S P będzie sprowadzał i tam będzie szukał jakiegoś poddania. O S P nie lubi walczyć z zawodnikami z odwrotnej pozycji, sam z takiej walczy, ale nie idzie mu to zbyt dobrze z zawodnikami walczącymi w ten sam sposób jak on. Myślę, że będzie wywracał Hilla i tam będzie szukał jakiegoś poddania. Oczywiście ma huknięcie, może znokautować, ale myślę, że to walka będzie prze-, sprowadzona do parteru i, i, i tam będzie zakończona przez O S P. O S P jest underdogiem z kursem dwa dwadzieścia pięć, jeden pięćdziesiąt osiem na Hilla. Hill nie ma jeszcze żadnej przegranej na swoim koncie, stąd chyba U bukmacherów jest faworytem. Ja uważam, że O S P to wygra z kursem dwa dwadzieścia pięć. I ostatnie starcie, walka wieczoru, Jack Hermansson, Marvin Vettori. Vittori, Włoch, zawodnik bardzo fizyczny, dużo ciosów rzuca na swoich przeciwników, zdecydowanie stójkowy zawodnik. Hermansson, no jego parter jest naprawdę świetny, a zwłaszcza jego poddania są zadziwnia-, zadziwiające. Stójkowo też całkiem nieźle sobie radzi, choć defensywa to chyba jego najsłabszy, stójkowa defensywa to jego najsłabszy punkt, ale myślę, że Vittori będzie miał problemy z zasięgiem Hermanssona, a z drugiej strony Hermansson myślę, że będzie sprowadzał i to on wygra ten pojedynek. Takie jest moje zdanie. Jest on również underdogiem z kursem dwa dziesięć, jeden sześćdziesiąt pięć na Włocha. Włoch faworytem. Ja uważam, że to Hermansson wygra, wywróci Vittoriego, może nie w pierwszej rundzie, może w drugiej i, i, i go podda. Taki mój typ. dwa dwadzieścia pięć Hermansson. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do oglądania kolejnych. Życzę miłej zabawy podczas oglądania gali. Trzymajcie się, cześć.